Przepraszam, widzowie YouTube'a, ale ja muszę się wypowiedzieć, bo coś mi się tu nie podoba. Cezary Kulesza chce powołać Brzęczka na selekcjonera. Jak trzeba być głupim prezesem, by wybrać takiego selekcjonera jak Jerzy Brzęczek, który został wyrzucony jako selekcjoner i ma powrócić? Ja się pytam, gdzie tu jest logika między Brzęczkiem a naszym prezesem Kuleszą, bo prezes Kulesza powinien przemyśleć, czy widzowie tego chcą i czy kibice tego chcą. Bo <clears throat> jeśli kibice nie będą chcieli, to ja mam tylko jedną kandydaturę. Adam Nawałka. Czemu prezes Kulesza nie chce dać Adamowi Nawałce kadry narodowej? Przecież to byłaby piękna puenta. I ja się pytam, dlaczego nie Adam Nawałka? Naprawdę. Panie Cezary Kulesza, jak ja bym był prezesem, wybrałbym tylko Adama Nawałkę na selekcjonera. Bo Adam Nawałka umie tą kadrę podskładać, a Brzęczek tego nie poskłada już. Pan myśli, że Brzęczek poskłada kadrę ze byłymi piłkarzami, którzy grali w naszej kadrze? No nie. To się nie może udać. My musimy mieć jakiś styl grania i musimy mieć styl bronienia i styl bramkarza, tak? Panie Cezary Kulesza, niech pan zrozumie, że tylko Adam Nawałka da radę tą kadrę ułożyć. Niech pan zmieni jeszcze tego Brzęczka, niech pan odrzuci. Bo my znów będziemy w tyłku i nie pojedziemy na te mistrzostwa z takim trenerem, jak jest Brzęczek. Mi się wydaje, że tylko Adam Nawałka może taką kadrę unieść i wygrać. Jako ja kibic chcę, by pan w końcu wybrał Adama Nawałkę. Niech widzowie, wyślijcie to do Kuleszy, by Adam Nawałka na selekcjonera. Piszcie w komentarzach u pana prezesa Kuleszy, jeśli go znajdziecie gdzieś tam gdzieś, to tylko Adam Nawałka na selekcjonera.